Przedstawiamy grę, która została wybrana najlepszą grą dziecięcą dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Draftozaur to wspaniała i kolorowa gra dla całej rodziny, w której dinozaury wędrują po świecie i szukają dla siebie najlepszego miejsca do życia. Do wyboru mają skaliste góry lub gęste, zielone lasy. Przed pierwszą rozgrywką połóżcie przed sobą planszę graczy letnią stroną do góry oraz złożoną wcześniej miseczkę. Obok połóżcie specjalną kostkę do gry. Do rozgrywki trzyosobowej przygotujcie trzydzieści sześć dinozaurów, po sześć z każdego koloru, a następnie włóżcie je do woreczka. Pozostałe dinozaury odłóżcie do pudełka. Nie będą brały udziału w rozgrywce. Teraz jesteście gotowi do gry. Rozgrywka składa się z dwóch rund. Na początku każdej rundy wszyscy wylosujcie sześć dinozaurów z woreczka i umieśćcie je zakryte w swoich miseczkach. Uwaga! Nie pokazujcie innym graczom swoich dinozaurów. Kiedy dinozaury są już wylosowane, pierwszy gracz będzie rzucać specjalną kostką. Przyjrzyjmy się jej. Na kostce znajduje się sześć symboli, które pokazują nam, w którym miejscu możemy postawić dinozaura. Las to górna część planszy. Góry to dolna część planszy. Wulkan to lewa strona rzeki, a szkielet prawa. Przekreślony odcisk łapy oznacza, że wylosowanego dinozaura musicie postawić na pustym polu, czyli takim, na którym nie ma jeszcze żadnego dinozaura. Przekreślony tyranozaur oznacza, że nie możecie postawić dinozaura na polu, na którym znajduje się już tyranozaur. Pierwszy gracz rzuca kostką. Wypadł symbol z choinką, czyli las. Oznacza to, że inni gracze muszą umieścić swojego dinozaura na górnej, zielonej części planszy. Uwaga! Gracz, który rzucił kostką, może umieścić dinozaura na dowolnym polu. Teraz możecie podejrzeć dinozaury w swoich miseczkach. W sekrecie wybrać jednego z nich i schować w swojej dłoni. Gdy wszyscy są gotowi, na trzy cztery pokażcie wybrane przez siebie dinozaury, a następnie równocześnie połóżcie je na swoich planszach.
Pamiętajcie, że dinozaury należy umieszczać na planszy zgodnie z zasadami danego pola. Gracz, który rzucił kostką, może położyć dinozaura na dowolnym polu. Wybrał łąkę różnorodności. Na tym polu można umieścić sześć dinozaurów, ale każdy musi być innego rodzaju. Pozostali gracze muszą położyć dinozaura w obrębie strefy leśnej, czyli tej, którą wskazała kostka. Drugi gracz zdecydował, że położy dinozaura na polu w lesie identyczności. Musi jednak pamiętać, aby za każdym następnym razem położyć na tym polu tego samego dinozaura o tym samym kolorze. Natomiast trzeci gracz położył swojego dinozaura na polu o nazwie Leśne Trio. To pole, na którym można dołożyć trzy zupełnie dowolne dinozaury. Uwaga! Pamiętajcie, że jeśli nie chcecie lub nie możecie położyć dinozaura na polu wskazanym przez kostkę, możecie umieścić go w rzece. W trakcie gry umieścicie na planszy dwanaście dinozaurów. Wynik waszej gry zależy od tego, które dinozaury i na jakich polach umieścicie. Kiedy położycie dinozaury na planszy, przekazujecie swoją miseczkę z dinozaurami sąsiadowi po swojej lewej stronie. Kolejny gracz otrzymuje kostkę i rozpoczynacie nową turę. Gracz rzuca kostką, a następnie wybieracie w sekrecie dinozaura i umieszczacie go na planszy. Po rozegraniu sześciu tur następuje koniec pierwszej rundy i początek rundy drugiej. Wylosujcie ponownie sześć dinozaurów i umieśćcie je w miseczkach. Kolejny gracz rozpoczyna nową rundę od rzutu kostką. Po zakończeniu drugiej rundy następuje podliczenie punktów. Zobaczmy teraz przykładowe podliczenie punktów. W lesie identyczności możecie umieścić tylko dinozaury tego samego koloru. Za dwa identyczne dinozaury otrzymujecie cztery punkty. Za pole o nazwie Leśne Trio nie zdobywacie punktów, ponieważ nie udało się położyć na tym polu trzech różnych dinozaurów. Na polu Król Dżungli możecie postawić wyłącznie jednego dinozaura. Za tyranozaura zdobędziecie punkty tylko wtedy, jeśli na waszej planszy jest go najwięcej. Na planszy jest łącznie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć czerwonych tyranozaurów. Inni gracze mają kolejno jednego tyranozaura i zero. Udało się! Macie najwięcej tyranozaurów. Zdobywacie zatem siedem punktów. Na Prerii Miłości udało się odnaleźć swoją drugą połówkę jedynie dwóm czerwonym dinozaurom. Zdobywacie za nie pięć punktów. Na łące różnorodności spotkały się trzy różne dinozaury. Dostajecie za nie sześć punktów.
W samotni znajduje się jedyny różowy dinozaur na całej planszy. Dzięki temu, że jest sam, otrzymujecie aż siedem punktów. Za jednego dinozaura pływającego w rzece dostaniecie jeden punkt. Na koniec podliczcie też wszystkie pola, na których znajduje się przynajmniej jeden tyranozaur. Na waszej planszy tyranozaur znajduje się na polach Preria Miłości, Król Dżungli, Łąka Różnorodności oraz w rzece. Uwaga! W tym wypadku rzeka nie jest brana pod uwagę. Dlatego też zdobywacie po punkcie za wszystkie pola oprócz rzeki. Łącznie trzy punkty. Wygrywa gracz, który zebrał najwięcej punktów. Plansze w Draftozaurze są dwustronne. Po drugiej stronie planszy letniej znajduje się plansza zimowa, dzięki której możecie zagrać w trudniejszy wariant gry, czyli od lata do zimy. W tym wariancie pierwsza runda rozgrywana jest po stronie letniej, a druga po stronie zimowej. Uwaga! Działanie pól na stronie zimowej jest inne. Opisy działania wszystkich pól znajdziecie w instrukcji. Życzymy dobrej zabawy! Więcej materiałów dotyczących naszych gier znajdziecie na w w w kropka gry n k kropka com kropka p l.